Silencio, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Zoch, bardzo dziękujemy. E, dwóch do czterech graczy, około piętnaście minut zabawy i od dziesiątego roku życia, ja bym powiedział nawet od ósmego. Naszym celem jest e, wyłożenie kart w odpowiednim kolorze, czyli zielonym, żółtym, niebieskim, czerwonym, rosnąco. Tworzy nam się taka historia, opowieść, co się tam działo. I jest to całkiem fajna, fajna opowiastka. Karty widzimy są dwustronne, z efektem jasnym, efektem ciemnym. Efekt jasny jest uruchamiany, gdy o na przykład mam tutaj jedynkę, daję taką kartę piątkę, mogę ją dać, jest więcej jeden od pięć, i wtedy daję ją jasną i uruchamiam efekt jasny. Natomiast jak miałbym sytuację taką, że e, tu byłaby, biorę tą dziewiątkę, mam odsłoniętą, tu miałbym dziewiątkę jako jasną, ale po tej dziewiątce ktoś by dał dziesiątkę. No to, to jest bezpośrednio numer e, po, po tym, e, po, po dziewiątce jest zaraz dziesiątka, to muszę wtedy dać ciemny, tak? Bo po prostu jak mam karty tego samego koloru, ale jedna po drugiej następująca numerycznie, no to wtedy ta kolejna musi być jako ciemna, więc efekt ciemny, czyli taki bardziej, bardziej coś nam musi utrudnić, tak? Bo że nam za dobrze idzie. Tutaj mamy wyrocznie. Z, z wyroczni będą wykładane karty odsłonięte, które gracze będą mogli sobie wziąć w odpowiednich momentach danym efektem. Tu są zakryty stos do uzupełnienia tej, tej wyroczni. Tyle kart, ile jest graczy. Każdy z nas będzie miał pięć kart. Jeśli gram w komplecie, to sześć. Jest karta tawerna, ona jest używana do, do takiego wariantu, który nam trochę ułatwia grę. <clears throat> Mamy kapliczki. Rozpoczynamy od jedynek, czyli będzie od jedynek w górę, w górę nam szło. Natomiast w pewnym momencie możemy tych kart użyć, tak? Czyli jeśli użyję tej, to jest taka karta Jokera, to każdy z tych efektów poniżej mogę aktywować. To, to oczywiście robię tak, że już jest zasłonięte na ciemną stronę, czyli zużyte. A tutaj mogę użyć, ale no każda z nich ma swój efekt, tak? Do zielonego, do żółtego, niebieskiego, czerwonego. Jak użyję, to, to oczywiście mam, mam zużyte, one są fajne też pokazane graficznie. W swojej turze mogę kartę wyłożyć lub mogę spasować. Jeśli kartę wyłożę, to używam odpowiedniego efektu. Efekt yy, jasny może być użyty, ale nie musi. Yy, natomiast efekt ciemny musi być uruchomiony. I co my tu mamy? Efekt ciemny, czyli następny, yy, oznacza, że yy, następny, yy, znaczy efekt taki, taki jasny z, z przekreśloną ciemnością, mówi nam, że kolejna karta z efektem ciemnym nie uruchomi się, tak?
E, natomiast przekreślona jasność to oznacza nam, że e, następny e, efekt e, jasny się nie uruchomi, czyli ten dobry, tak? Jako ten, to jest bardziej negatywne z tej strony. To oznacza nam, tu mamy to, to pokazane na karcie, że e, kiedy jest już wydana jakaś karta zielona, żółta, czerwona na stole, a nam na przykład ona nie pasuje, no to wtedy e, mogę ten efekt uruchomić, jeśli mam go oczywiście na, na jasnej zagranej karcie. E, e, czyli jak dałbym tutaj, o, ten gracz ma tutaj taką trójkę, mógłby ją dać, tak? Ona nie jest dwójką, więc nie jest na ciemno, tylko na, na jasno pokazana i może ten efekt uruchomić, czyli mógłby zagrać, yy, mógłby wziąć yy, jakąś kartę na swoją rękę zieloną, żółtą, czerwoną. Yy, z wyłożonych już tutaj, jeśli byłyby wyłożone oczywiście. Siłą rzeczy, jak mu jakaś karta blokuje, tak, to sobie, to sobie odblokowuje dostęp do tych wcześniejszych kart. E, tutaj mamy, że dajemy innemu graczowi jako ciemny efekt kartę jakąś z tej wyroczni, tak? Nie wiem, co mają inni gracze, oni nic nie mogą mi powiedzieć, bo tu gramy w ciszy, nic się nie mówi. Ale któremuś muszę dać jedną kartę z tych tu włożonych. Najlepiej taką, jaka mi by pasowała, żeby, żeby on zagrał. E, tutaj mamy efekt jasny z żółtego. Jest w tym miejscu pokazany. Chodzi tu o to, że zagrywam sobie kartę z ręki odsłoniętą i któryś z graczy, jak mu nie pasują karty, no to może, by, może ją zagrać jako swoją. Jeśli każdy z nas po kolei spasuje, no to przegrywamy grę, tak? Bo można w swojej turze spasować lub zagrać, ale jak wszyscy spasujemy, to siłą rzeczy nie możemy zagrać, więc przegrywamy wtedy, tak? Ciemny efekt. Swoje karty tasujemy na ręce i jedną losowo wykładamy, czyli no losowa karta, tak? Potem mamy efekty jasne, zielone, to są zamianka. I tu mamy zamiankę tak, zamiankę ze stosem dobierania, ze, z, z tą świątynią, tak, z wyrocznią odsłoniętą lub z innym graczem. Zamianka kart. Ale oczywiście nie mówimy, on nam nie pokazuje kart, tak? Tutaj mamy, że musimy zagrać jako ciemny efekt, musimy zagrać zieloną kartę. I tą zieloną kartę musimy zagrać, już zaraz pokażę, bo to jest konkretna karta, w zależności ile nas gra. Dwóch graczy ósemka, trzech graczy dziesiątka, czterech graczy trzynastka. Jako efekt ciemny, zielony, czyli ten negatywny. Na końcu porównujemy się z tabelą wyników. Już ją oglądamy. I tu mamy dwóch, trzech, czterech graczy grało, zostało, ile im zostaje na, na ręce, tak? Zero to perfekcja, e, wtedy możemy tam w, wariant dany zagrać. Jeśli zostało nam jeden, dwa, jeden, trzy, jeden, cztery, e, w zależności ile nas gra, to nieźle, ale jednak nie, nie, nie tak super najlepiej. A jeśli trzy i więcej, no to no, nie trać serca, ale, ale zagraj w tawernę. E, ten wariant tawerna Oznacza to, że kiedy mamy, mamy trzeci efekt ciemny, czyli taki nie, nie się nie udało, że nie, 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 to nie, nie, znaczy ten, ten ciemny to jest utrudniający, o tak, że, że nie, że się nie udało, ale jakbym na przykład, o, dam, dam po jedynce, dam dwójkę, no to siłą rzeczy muszę tą, tą dwójkę dać tak, tak, w ten sposób. Tutaj miałbym po dwójce trójce, trójkę, no to znowu muszę ją tak dać, tak? Jeśli byłby trzeci gdzieś efekt yy, ciemny, niekoniecznie na tym niebieskim, no to wtedy mogę tą kartę sobie yy, uruchomić. Robię ją tak, że tawerna została otwarta i mówię, mam na przykład yy, dwie karty, tam trzy karty, yy, których nie mogę zagrać, albo mam yy, tylko wysokie karty w kolorze zielonym, albo proszę nie zagrywać w kolorze żółtym. Trzy rzeczy mogę powiedzieć. Jeśli kolejny gracz, i wtedy jak to mówię, no to, to, już to wtedy odsłaniam tą kartę. Kolejny gracz, jak chce użyć znowu tej karty, żeby powiedzieć którąś z tych trzech kwestii, no to musi robić to w ten sposób, zakrywa kartę na zasłoniętą. Siłą rzeczy te trzy, trzy ciemne efekty się uruchamiają, tak? Nagle się nam uruchamiają. Oczywiście tu jeszcze o tą świątynię wyrocznie muszę uzupełniać karty. No i gramy porównując się ze Z, z wynikami, z tabelą wyników. Mamy tu ta, do, kapliczkę Jokera, czyli mogę raz w grze ją uruchomić, wybrać sobie, który chce efekt. Ona potem jest taka ciemna z drugiej strony, lub mo-, każdy może sobie też uruchomić jedną z takich, ale to już jest konkretny efekt. Efekt dla zielonego, efekt dla żółtego, efekt dla niebieskiego, efekt dla e, czerwonego, tak? Mamy fajne ściągawki tych efektów, efekty takie bardziej pozytywne, trochę zakłócające nam, wprowadzające chaos do gry, ale też mogące pomóc. Wcale nie jest, że zawsze, że zawsze przeszkodzi. No te to są generalnie do, do planowania, tak? I tu, tutaj, tutaj współpracujemy, nie wolno nic mówić, żeby jak najwięcej kart wyłożyć, czyli żeby potem się porównać z tabelą wyników. Gra podobna do, do The Game Quick and Easy. Silencio, czyli no cisza, tak? Cisza. Dzięki.